Jak zapleść chałkę w warkocz z pięciu linek? Ważne jest, aby na początku te linki ułożyć, trzy po stronie lewej, dwie po prawej. Zaczynamy od zewnętrznej linki lewej i przekładamy ją po wewnętrznej stronie linki prawej i dalej na przemian. Proszę spojrzeć na ten film. Jest to bardzo prosty splot, podobny do warkocza z czterech linek zaprezentowanego w oddzielnym materiale. W końcu podbijamy końcówkę ciasta. Podobnie robimy z przodu. I mamy gotowy warkocz z pięciu linek.